No hello, tutaj Purpose jest ze mną!
Hunter, witam!
No siemanko, siemanko, siemanko. To co ogłosiłem już wczoraj wam, że te zmiany na kanale, te zmiany już nastąpiły. Znaczy niektóre.
A jakie zmiany?
A to widzisz, ty zobaczysz
Znaczy ja widziałem ankieta, że tam była jakaś, tak? O to chodzi.
Tak, między innymi. Znaczy są cztery zmiany. Pierwsza z nich to taka, że zaczynam lekki montaż filmów od poniedziałku. Czyli, że no takie wycinanie nudniejszych fragmentów, ewentualnie wstawienie jakiegoś mema i tak.
Czyli tak naprawdę wszystkie moje te kwestie, tak, wiem.
Tak, bo to nudne fragmenty, dokładnie. No i to tak, to jedna sprawa. Druga sprawa to taka, że będzie intro, ale to wszystko mówię, to od poniedziałku. Intro, nawet powiem seria intr, bo to takie śmieszne sobie, króciutkie 3-4 sekundowe porobiłem intra i ich jest kilkanaście i będzie śmieszne są.
No.
Ty, trzeci jest. O, chyba cię wyprzedziłem.
Nie jesteś trzeci, jesteś ósmy.
Tak, ale trzeci od kiedy wszedłem do sesji, wiesz, to tak się wyświetla.
Aha.
No i teges, szmeges, to te serie intr. Live'y co tydzień w piątek o godzinie 18, sobie Hunterowi nie wchodzić w paradę o 16. Zapraszam.
O której jeszcze raz?
O 18.
No ja o 19 robię, 16, 19.
No widzisz, no to ja o 18, no to tak. Ale to moje to takie godzinne będą, może półtorej godziny, także zapraszam serdecznie również.
To ewentualnie będziesz rajdował mnie potem.
A no ewentualnie właśnie się będziemy łączyć w jednego live'a, o, albo coś w tym stylu.
Super.
Chyba z tą wygrałem. 1-0 dla mnie.
Chyba jednak nie.
Wyprzedziłeś mnie na koniec? O, żeż ty chamie.
<laughs> Ale nie, spokojnie, pierwszej nie liczymy.
No, to czekaj, czekaj, bo dokończę ci te zmiany, bo wszyscy już wiedzą.
No, mów, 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 mów.
A kolejna zmiana to taka, że nie będzie no takich samych filmików na różnych kanałach i właśnie do tego dążyłem, że zapraszam serdecznie na zupełnie inny odcinek z Trackmanii do Huntera jutro.
U mnie o 10:30, tak dokładnie.
W niedzielę. Tada!
Niedzielę, tak.
Powtórzyłem to, chociaż nie wiem dlaczego, ale mój filmik ten, wiesz, o tym, jak ja to tam gadałem, to trwał znacznie dłużej. <laughs> Patrz, a tu się zmieściłem.
No widzisz, bo... No bo tak właśnie, tak, no właśnie, no. Czyli teraz spodziewajcie się, że Purpose będzie montował filmy w ten sposób, że no po prostu będziecie mnie bardzo mało słyszeli w sumie.
Albo... <laughs>
Będzie na spokojnie, tak.
Huntera w ogóle nie będzie słychać, będzie wyłączony.
I rozumiem, że będziesz cenzurował przekleństwa, tak?
No nie, no tak, twoich przekleństw to jest aż wstyd cenzurować, bo to tak... No to takie hunterowe już, no jak hunter nie przeklinający, to jak żołnierz bez karabinu.
Tak mówisz? <laughs> No bo ten... <laughs>
No bo Chen znowu. Co ty żeś znowu wymyślił? O, jestem pierwszy.
Czekaj. Ja nie wiem, jak to przejść, ale zaraz pewnie się dowiem.
Przecież to proste jest. Trójeczkę sobie kliknij, jak już będziesz wjeżdżał na te rampy, nie? Będzie ci łatwiej.
No. O Jezu! To trzeba tak naokoło jeździć?
No tak. Nie inaczej. Ale możesz mi mówić Marcin.
Dobra.
Jezusa zostaw tam, wiesz, w kościele.
A tak a propos tego, że nie będziesz cenzurował moich tych, przypomniała mi się jedna bardzo śmieszna scena z South Parka.
No.
Kuj, kurwa, dupa ci paplecki naleśniki Barbara Streisand. Proszę bardzo, cenzuruj to.
<laughs> Ale to dopiero od poniedziałku będę montaż robił, także...
A, to przepraszam. Przepraszam, że tak, no niestety tutaj...
Ale dlaczego od poniedziałku? A dlatego, że 5 minut temu dosłownie, no dobra, może 10 minut temu wszedłem do domu, bo wróciłem z tygodniowej podróży i po prostu nie zdążyłbym tego teraz zrobić, bo to... Aha, a nagrywam to w piątek, taka ciekawostka, nie? Tutaj dla tych, co nie załapali tego niuansu małego.
Ładnie. Jak? Dlaczego ja zrobiłem 19 sekund? Jak to przejechać tak szybciej?
No wiesz, <clears throat> bo pierwsze przejazdy się nie liczą, bo byłeś wcześniej w grze. I po prostu... No to...
O, ja sobie popatrzę na ciebie. A ty to po prostu takim tym spiralą jedziesz, tak?
No a jak?
Cały czas. Nie, no bo ja myślałem, że jakoś tam skracasz czy coś.
Nie no, spiraluję sam.
O matko i córko! I córko! I córko! I jeszcze jedna córko!
Jak ja to zrobiłem wcześniej?
No właśnie też tak się zastanawiam, ty.
<laughs> Bo teraz to dobrze mi tak poszło, tak jakby.
Nie, da się, nie, gorszy czas miałeś.
No właśnie teraz mi poszło dobrze, a byłem przekonany, że... A ja wiem, to chyba trzeba huknąć, wiesz? Tak mi się wydaje.
Co huknąć?
No to na tym zakręcie to się go nie da wyrobić bez hamowania, to chyba trzeba przyłożyć w ściankę.
Walbące też tak zwane.
W albonce?
Walbące, tak.
Gdzieś ja to się nie znam.
Znaczy, no nie żebyś tutaj, wiesz, jakoś zatruwał atmosferę nam na odcinku czy coś, ale chodzi po prostu o wallbounce'a, o odbicie.
<laughs> A, walbounce, dobra.
O!
No, widzisz już...
No i patrz.
Ej, co, z wallbounce'em to zrobiłeś?
Nie, bez, chyba.
No to trzeba... To...
Nie, z, a nie, z. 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 Bounce'łem.
Bounce'łeś.
Tak.
No teraz zrobiłem też z bounce'em...
Ja wiem, jak skrócić można chyba.
Jak?
Ostatnia spiralka. Możesz już przeskoczyć bezpośrednio na metę.
Aha.
Bo jest taki bardzo ładny przeskok tam.
Ajajajajaj. Aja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 j.
Aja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 j. Tam, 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 tam.
I wtedy zejdziesz i wtedy będziesz miał dobry czas. Tak stwierdzam. Tylko tam będzie trochę ciężko to zrobić, bo trzeba się dobrze wybić, ale tak można.
Ja w sumie to nawet nie wiem, o czym ty do mnie rozmawiasz. Aha, 18:09. Nie wiem, w którym momencie się tam tak zrobić się tak.
No musisz zobaczyć, jak będziesz widział, że jest pomiędzy metą a ten... Pomiędzy metą a twoją pozycją jeszcze jedna taka spiralka do zrobienia.
A, ha, ha, ha. A tak mi ładnie szło.
O shit!
I co? Udało ci się?
Kurwa, żebym to opanował tylko!
No i ja! O 20 setnych!
Bez wallbounce'a, stary, driftem tak ładnie wszedłem.
Bez... No ja też bez wallbounce'a właśnie później to zrobiłem bardzo ładnie, tylko że żem to spinkolił. Po prostu żem to spinkolił, no. O 33 setne poprawiałem czas, więc bym...
Zobacz, w ogóle ja mam lepszą pozycję od ciebie już na świecie.
Kurna, jak ty no life, wiesz, ja tydzień byłem na, wiesz, na wyjeździe, a ty żeś no life you tutaj. Czemu ty żeś dostał...
Jednego live'a dwugodzinnego zrobiłem.
No właśnie, no to mówię, że żeś no life you. Znaczy w zasadzie to żeś z life you.
Nie żem
<laughs> Tak, ja. Dobre to wiesz, pykło mi, nie?
A, poseł, jaki tutaj, kurde, dowcipniś?
No nie! <laughs> Żartowniś normalnie ze mnie.
<laughs>
<laughs> Kto by pomyślał. <clears throat> Dobra, jedziemy. Cisza nastała. Chw. A nie, to... A, bo ale zobacz, zobacz ten.
No właśnie widzę.
Aha, bo to chyba... Nie. On napisał tam rympampolić chywy.
Mniejsza o to.
A co to jest chywy?
Dokładnie. Może chodzi o mnie.
A, to jest możliwe. Ale ja bym tam nie chciał rympampolić Hunterka. Nie jest w moim typie.
No, niektórzy... <laughs> Ale niektórzy mają takie marzenia, wiesz. Co poradzisz? Oj, źle.
Hunter, ale żeś się odbijasz się normalnie jak w pinballu.
No już tam, ty tam nie słowotwórz żadnych tam wyrazów. O.
13,95.
No ja najpierw se przejadę.
To powiem ci, że to taki dobry, taki.
Mhm.
To dobre takie.
Ładnie przejechałeś. Tutaj, kurczę, uderzam.
326 jestem. No, tutaj też uderzam.
Shit.
A to trzeba normalnie tak ten. To trzeba tak normalnie tak nie uderzyć. I wtedy jest fajnie, mówię ci.
No to ja wiem.
Fajnie wtedy jest. Ale tak jest fajnie. Ale tak jest fajnie.
O kurde, 14:08. Ja pierdykam, prawie.
Tutaj, żeby tutaj nie przykleić tej ściany, to miałbym naprawdę niezłe czasy, a mam...
No to so, so close, no matter how far.
Couldn't be much more from the heart. Jakoś tak to było.
Dokładnie.
O! Wow!
Teraz to żem zrobił, teraz to żem to zrobił.
Wow!
Normalnie 13:55.
Ja! Stary, jak ja poleciałem pięknie. Aż normalnie spociłem się tak delikatnie przy jeździe.
No ja też. Ja zawsze latam pięknie.
Cholera. Ale ja tak bokiem poleciałem.
Aaaa! Kurde, ale to teraz żem teraz norma.
Ja tak bokiem poleciałem i tak później bokiem wleciałem. Tak naprawdę ładnie.
No co ty?
O! To... O ty!
Nie mów tylko, że mnie wyprzedziłeś, bo się zdenerwuję.
Nie, jeszcze nie. <laughs> No nie, no.
13:44, jeszcze poprawiłem. <laughs> A ja leżem teraz przypinkolił.
Ja tak samo.
Normalnie tak
A ty jedziesz normalnie na tym, se jedziesz na tym, że na tym?
Na czym, na czym, na czym?
Dobra, nie interesuj się. Kurde. Chodzi mi o to, czy ty przełączasz kamerkę na jedynkę i na trójkę.
To oczywiście.
Tak myślałem. Czy tuchy.
No kurna, bez tego to tak, to byłoby ciężko.
Wow.
Wylecieć, szczególnie później trafić w ten. No trafić, trafić, nie? Rozumiesz?
Mhm.
Kurde, so close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are.
Forever trusting who we are and nothing else matters.
Enough.
To jest.
Dokładnie tak. Według mnie hymn rocka.
Nope. Dokładnie.
Ja zdaję sobie sprawę, że jest dużo zespołów, które stworzyło ogólnie w swojej karierze dużo większe arcydzieła, ale akurat ten utwór to według mnie jest po prostu numer jeden, jeżeli chodzi o rock'n'rolla. Znaczy rocka w zasadzie. Kurde, no już nie poprawię tego swojego czasa, no.
No ja niestety też nie.
Gdzieś jeszcze w pierwszej czwórce, bo taką czwórkę mam świętą, to jest no Another Brick in the Wall oczywiście, Pink Floydów.
Mhm.
A potem jeszcze by się zmieścił w tym zestawieniu zdecydowanie Purple Rain Prince'a.
Tak. Genialny utwór.
No, znaczy Prince jako tako.
Ja kiedyś tego cover zrobiłem nawet.
O proszę. Powiem ci, że Prince jako tako to tak, no miał kilka dobrych kawałków, ale ogólnie to nie jest mój debeściak, że tak powiem, nie?
Będę musiał jeszcze raz nagrać. No.
Ale Purple Rain to jest po prostu.
To jest magia.
To jest Purple Rain. No i kolejne to jest według mnie Deep Purple ze swoim utworem jakim?
Smoke on the water.
Dokładnie. Smoke on the Water, a drugi nie był Water.
No,
Takie, jaka to melodia zrobiliśmy małe.
tak. Znaczy, no bo to taka według mnie właśnie taka święta czwórca. O, w ten sposób. To taki według mnie jest naprawdę kanon, jeżeli chodzi o rocka na świecie. Znaczy, być może coś pominąłem, co jest też fenomenalne. No jest mnóstwo fenomenalnych, jak
Panie, no Guns N' Roses przede wszystkim.
Guns N' Roses i ich November Rain albo Don't Cry,
Albo Sweet Child O' Mine.
albo Sweet Child O' Mine, tego mnóstwo jest. <clears throat> Albo, no nie wiem, no Dire Straits, albo Mark Knopfler i Brother in Arms. Nie wiem, czy ty lubisz, czy nie lubisz.
Jeszcze raz, że jak?
Dire Straits, Brother in Arms.
Chyba nie słyszałem. Źle pojechałeś. Trzeba w prawo.
No właśnie się zastanawiam i szukam.
Trzeba w prawo od razu. Tam dokładnie.
Jakeś mogłeś nie słyszeć Dire Straits, Mark Knopfler. Jedyny znany mi człowiek, który szarpie struny, a nie kostką gra.
Może kiedyś słyszałem, ale po prostu no, nie kojarzę z nazwy.
On sporo się z Rickiem Claptonem nagrał, wiesz?
No, nazwiska to tak średnio mi znane, szczerze ci mówię. Ale może pewnie słyszałem.
Mark Knopfler. Może kojarzysz Money for Nothing and the Chicks for Free. Taki kawałek? Coś ci mówi? Like Brother in Arms. No, Brother in Arms jest tak trudny, że nawet go ci nie zanucę specjalnie, bo jest potworniaście trudny. Ale to posłuchaj sobie tego kawałka, bo tam gitara jest po prostu... On szarpie te struny, on gra na Les Paulu. Zresztą mojej ukochanej gitarce. Gibson Les Paul. Ja tu sobie gadam, Hunter tak bardzo się skupia, że mnie objechać, że nawet mnie nie słucha.
Dokładnie. Co mówiłeś?
<laughs>
Właśnie ty będziesz na Good Games, czy nie będziesz?
Na Good Games. A kiedy, co to jest Good Games i kiedy jest Good Games?
Za tydzień w Warszawie.
To... A, znaczy w sensie Stars for Fans.
No, coś takiego.
No to niestety byłem, że tak powiem, już ugadany tam i już miałem tam być, ale niestety coś ważnego mi wypadło i nie mogę być, ale na pewno będę na PGA.
No to na PGA to ja też będę. Tylko szkoda, że nie przyznali mi akredytacji dla osoby towarzyszącej.
No to hopa. No mi też nie, no niestety.
Nie wiem, co to w ogóle za jakieś rządy tam są, no ale... Dziwne, bardzo dziwne.
I to dla mojego menedżera mi nie przyznali, no ale to dobra.
No i w ogóle to tak zapomnieliśmy o jednym z podstawowych zespołów, jeżeli już mamy mówić o kanonie, czyli o Led Zeppelin.
O tak.
No i Stairway to Heaven, no nie, dobra, Stairway to Heaven to pierwsze miejsce, <laughs> zdecydowanie.
Tak, tak, zdecydowanie. Tutaj już widzę, że dogadaliśmy się. To jest najpiękniejsze, co może być.
To jest najpiękniejszy utwór świata, zdecydowanie. I to schodzenie w dół, znaczy w zasadzie to do góry. No coś cudownego. O, Hunter mnie wyprzedził.
Taradam, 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 dam, dam.
A to już właśnie jest przejście.
No.
Z pierwszej fazy, że tak powiem, wyjście.
Co ty teraz zaśpiewałeś?
No właśnie to końcówka tego przejścia.
A, faktycznie.
To ciężko jest zanucić. <laughs> Dokładnie.
Dobra, bo ci za prawa autorskie zdejmą, że Wowozela robi, kurde, Led Zeppelinów.
Powiem ci, że pierwszy etap, że tak powiem, potrafię zagrać, ale już niestety drugiego nie.
Ja potrafię zagrać do solo.
No to właśnie, no to tak właśnie, to tak mówię. To tak, bo jeszcze umiem zagrać. Tydydum, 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 tum, tum. I tum, dum, dum, tum, tum. No i tutaj się kończy.
U ciebie to brzmi, kurwa, jakby krasnoludki jakieś na wyprawkę szły czy coś.
No i niestety tutaj się kończy moja wiedza, jak to zagrać dalej. Znaczy, bo to jest wyjątkowo skomplikowany utwór do zagrania. Umówmy się, że tam nie ma mowy o jakichś chwytach, nie ma mowy o akordach, tutaj już jest rzeźnia.
Palcóweczka tak zwana.
Palcóweczka, dokładnie. No riffy, no, ale to w pewnym sensie są riffy, tak? O, wygrałem z tobą, no chyba, że dojedziesz jeszcze jakoś fajnie teraz.
Kurde, przywaliłem trochę. Ja, 400. Troszkę przywaliłem, stary, ale by cię wyprzedził, nie? A tak właśnie jechałem.
<laughs> No cóż.
Cholera.
No bywa, no. Czyżby 2-0 dla mnie było?
2-1.
A ten pierwszy zaliczamy, tak?
Nie, już 4 razy jechaliśmy.
A no co ty, no to widzisz, a to przepraszam.
Teraz.
To tak, to wracam honor, to 2-2 jest, no ja tam se żartuję.
Nie, 2-1, 2-1, bo pierwszego przejazdu nie liczymy.
O, żeż ty w dzwoneczek. Czy ty to widzisz?
Teraz ty dwa razy wygra... Nie, nie widzę.
Zdecydowanie nie można tu pojechać prosto. Tutaj trzeba zeskoczyć z tego jakoś na boczek, tak.
No dobra.
Bo prosto będzie po prostu za wolno. Tylko jakby to tak... Aha.
Aha, dobra.
Oj, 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 to trudne to je. To...
Dobra, 8 sekund.
O, 7.05.
Jak ty taki czas zrobiłeś?
No, trzeba w zasadzie aż prawie, prawie że nie wjechać na tą rampę, wiesz? Tylko się tak, no, fartem trochę tak, że tak powiem,
A, dobra, już widzę.
wylądować na cztery kółka. A i wjechać w metę.
Właśnie widziałem, jak teraz zrobiłeś to.
Fajnie mi to wyszło, nie? Tylko że żem spinkolił dalej.
No.
No to właśnie to tak. Ajajaj, głupio zrobiłem, w powietrzu się zatrzymałem. Chciałem, wiesz, oszukać system i zatrzymać się w trakcie obracania się, ale mi nie pykło. Po co bierzesz ten taki
Bo szybciej.
zamach?
Szybciej.
A więc to był zamach. Nie no, zamach w sensie wymach, serwis, ręką.
Jak? <laughs> Tak. Dobry film. Kurde, no jestem
A po co ci te punkty? Ja! 65! W celu wygrać mecz. A po co ci ten mecz, killer? Mało ci jeszcze sławy?
Kurde.
Zdenerwowałem cię.
No.
Przepraszam, nie chciałem. Tak naprawdę to nie chciałem.
Tak naprawdę chciałem bardziej.
Nie, ja nie lubię cię denerwować. Znaczy czasami jak... Ale dzisiaj nie masz humoru do przeklinania, to nie ma sensu cię denerwować. Za wysoko, Hunter, za wysoko.
No właśnie widzę.
<gasps> Ale żem to teraz robił.
Ale tylko troszeczkę poprawiłeś czas.
No, bo żem potem spinkolił, a tak dobrze mi... Tak dobrze, żem to zrobił na początku, a potem żem to spinkolił po prostu, żem, no.
Żem wyżem. Kurde!
Za wysoko.
No wiem!
To trzeba normalnie tak, tylko no tak... O właśnie tak, tylko że teraz to za nisko.
O, zajebiście. To, że pizgun, no.
No nie, nie, teraz to było.
O! Jo, 65, kurde, twój czas zrobiłem. Poprzedni.
No. No ale przynajmniej już wiesz, o co chodzi. To takie
Tak, ja muszę takiego back flipa zrobić.
back kick Filipa, ale to takiego niziutkiego właśnie, bo ty to za wysokiego takiego robiłeś, takiego, takie jakby trochę tak.
Tak, tak, tak. A, Purpose i zapomniałem ci powiedzieć. Kup sobie Worms WMD, jak jeszcze nie masz.
Nie mam, a co to jest?
To są Wormsy odświeżone z fizyką ze starych lat, z takich World Party Armageddon, tylko że ładnie graficznie zrobione.
No, no, no. <gasps> No.
To musisz kupić.
No to kupię, kupię, kupię. Znaczy ja teraz w ogóle mam jedną grę, którą bardzo chciałbym nagrać.
Jakaż to?
Zapomniałem, jak się nazywa. Chodzi się szczurkiem.
Turkiem.
Szczurkiem w butach i ze szpadą, taki fajny RPG, taki. Znaczy nie wiem, czy to RPG, ale bardzo, no, są tak słodziutkie te szczurki, że muszę je nagrać, no.
Mhm. No daj mi...
Back kick side flipa rób.
No próbuję. Myślę, że tak łatwo to... Back kick side flip to jest taki 1 na milion.
Nie.
Tak.
To właśnie trzeba się tak kurna zmotywować, żeby naumieć się robić tego back kick side flipa zawsze.
Back kick side flip!
Za wysoko, za wysoko, Hunterze.
No prawie.
Zobacz na mój czas, bo ja poprawiłem jeszcze.
No 6:30 widzę. No panie, kręcę się, no!
Widzisz i nie grzmisz.
No.
No. Welcome speed, have fun and enjoy.
Have fun and enjoy.
Have fun. Nc, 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 baby, nc, nc, nc. No teraz by było dobrze, gdyby było dobrze. A miałem wrażenie, że przez chwilę miałeś 6,62, takie migło mi.
Nie. No.
Teraz by było dobrze, gdyby było dobrze, no po prostu. O, ktoś jeszcze cię wyprzedził.
No i dupa. Jakiś bukaker.
A to ten, co jedzie bęwicą.
Jo, 6:43, no nie! <laughs> Na sam koniec tak pięknie wylądowałem i zjebałem jak zwykle.
Czyli co, 3-2.
1.
Dziękujemy wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się i zapraszam do Huntera na jutro.
Tak, 10:30, yo, yo.
Cześć.